Po trzech latach funkcjonowania Wyspy Skarbów, na bazie zdobytych doświadczeń oraz sugestii ze strony rodziców stworzyliśmy nową ofertę kreatywnych zajęć edukacyjnych. Między innymi Wyspa Kolorów, czyli zajęcia plastyczne prowadzone w dwóch grupach wiekowych. Skrzynie pomysłów to alternatywa do zajęć świetlicowych. Wyspa Młodych Rodziców, czyli spotkania, gdzie rodzice mogą wymienić się swoimi doświadczeniami w kwestii wychowania. W ramach tych zajęć będą również zapraszani raz w miesiącu specjaliści. Poszerzyliśmy również ofertę urodzinową dla dzieci od szóstego do dziesiątego roku życia. Szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na stronie internetowej i szczególnie zapraszam na drzwi otwarte Wyspy Skarbów, które odbędą się dziesiątego listopada od godziny dwunastej. Zaczynamy wykładem z dyplomowaną psychodramatyk. W tym czasie dzieci będą mogły pobawić się z animatorami Wyspy Skarbów. Przygotowaliśmy wiele atrakcji, w tym warsztaty dziennikarskie.
Niewątpliwie dodatkową atrakcją na drzwiach otwartych dla naszych najmłodszych gości będzie możliwość zwiedzenia najbardziej skrytych zakamarków Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji razem z wolontariuszami z grupy N N. Razem z nami będziecie mogli zobaczyć między innymi jak nagrywa się profesjonalne piosenki w studiu, jak czuje się artysta na wielkiej scenie, czy też skąd wyświetlany jest film. Nasza podróż odbywać się będzie w wielkim kolorowym pociągu do kultury.